Editor.
No.
Dobra. Nagrywamy, tak?
Tak jest, nagrywamy.
Dobra.
No to witamy serdecznie na kanale Alfa Retro Mega.
Witam.
Ja jestem Piotrek, a to mój <laughs> specjalny gość Leszek.
Leszek. Trzymajcie się, cześć.
Dzisiaj mamy...
Witam was.
Trzymajcie się.
No.
No, <laughs> aha, dobra, na sam początek.
Trzymajcie się na sam początek.
Trzymajcie się mocno, tak.
To, co będziemy wam tutaj przedstawić.
Dzisiaj mamy taką grę.
<clears throat>
No jest to taki klasyk dla nas dwóch. Kiedyś kupiliśmy na naszym okolicznym targowisku taki twór GT Racers. Jest to gra, nie wiem czy wydana, czy tylko zrobiona przez Liquid Games i tutaj nie wiem co to jest właściwie za firma, ale trzeba pamiętać przede wszystkim o tym, że wszystkie gry, które zostały wydane na PS2, zostały zatwierdzone przez Sony. Bo są to licencjonowane tytuły z logiem PlayStation. <laughs> To tak przy okazji, nie? Jest to ścigałka. Mają tutaj jakieś tam drobne screenshoty, które no, mniej lub bardziej zachęcają do gry. No wiadomo, jakieś tam samochodziki szybkie i tego. No cóż, wtedy jak włączyliśmy tą grę, to ją odpaliliśmy i pograliśmy i pokażemy wam, jak wygląda. Bo jest to naprawdę klasyk.
No jest, jest.
To co? Włączamy, rozumiem, Quick Race, tak?
Tak.
Włączamy Quick Race.
Tylko wiesz co, ciekawi mnie, co to jest właśnie ten.
Difficulty?
Nie. Ten nazwy samochodów. O co to chodzi?
A, to zobaczmy, o co tu chodzi.
Że co, można sobie edytować nazwę...
A bo tu mamy samochody takie fajne. Z Concept 9. Jest eleganza. Eleganza. Nie wiem, co to ma. Jak to wygląda? Jak ten samochód, kurczę.
To wygląda jak BMW serii 8.
To wygląda jak ten z Knight Ridera. Przód ma taki, jak ten. Jak...
Nie, Piotrek, uwierz mi, BMW serii 8.
Jest też Anaconda.
A na tego jest największy łak.
Anaconda.
Anaconda. Ale ma to jakieś nawiązanie z Viperem, nie?
No tak, no jest wąż.
No.
SR8 to jest jakieś Ferrari, tak?
No tak, to będzie Ferrari.
A co to jest ten Kaizen?
To jest Ford GT.
Kaizen.
To jest Ford GT.
A widzisz, a ja pamiętam, że swego czasu, jak dobrzy znajomi moi i mojej dziewczyny pracowali w Toyocie i tam mieli japońskie kierownictwo, to mogli tam zrobić coś takiego jak Kaizen, że wymyślić jakieś usprawnienie drobne na taśmie produkcyjnej, za co dostawali jakąś tam nagrodę, jakiś ochłap.
Mhm.
To nie wiem, co to ma z tym wspólnego. Relampago. <laughs>
Nie wiem.
Co to jest?
Podchodzi pod jakiegoś Jaguara.
I Imperatore.
Imperatore V12.
No.
To jest na pewno Honda NSX.
Tutaj troszeczkę bardziej na północ, już nie Włochy, tylko Niemcy. Drache.
Drache 500. Nissan Skyline.
No tak.
Ja się zastanawiam, dlaczego twórcom tej gry nie pozwolono nazwać tych samochodów tak, jak one się powinny nazywać, tylko jakieś... A to co to jest? Fossil?
Fosi.
Fossi 4.8. To nie wiem, co to jest za wymysł, ale dobra, niech to będzie Fossi.
No i są jeszcze dwa nijakie coś.
Aha, czyli to nie można sobie tu nic edytować, tylko po prostu można sobie zobaczyć.
Nieodblokowane. Nie, może można, bo jeszcze nie wybraliśmy. Wybierzmy sobie...
Aha, no to dobra, Anacondera, tak?
Nie no, jego nie będziemy zmieniać, ta nazwa jest perfekcyjna.
Aha, <laughs> Anaconder.
Zmienimy sobie jakąś inną na przykład, nie wiem, bo ta jest taka jakaś dziwna.
No, Fossi 4.8.
Jeśli możemy sobie zmienić... O, możemy! Jak go nazwiemy? Co to będzie?
Co to będzie? Żółtuś.
Z racji tego, że nie możemy zrobić Z, to będzie... Ziul... O, już nie można? Aha, bo to trzeba było najpierw tam to wyrzucić.
Wykasować trzeba było tamto.
Clear, dobra, to jeszcze raz. Ale nie ma za dużo opcji, tutaj nie ma jakiegoś cofania czy coś.
Ale nazwiemy tylko żółtusia żółtusiem i ten. I już wam pokazujemy to ten wspaniały twór.
Jak wygląda hicior prawdziwy.
Naprawdę powiem wam, że jak żeśmy byli właśnie tutaj z kolegą na targu naszym tutaj lubańskim i się to trafiło, nie? I ja mówię, patrz, jakiś, mówię, GT Racer, nie? I tak, no może być to nawet ciekawa gra, nie? Z tyłu
No, screenshoty całkiem fajne.
te screenshoty takie fajne, nie? Ja mówię, zobacz, tu jakieś Vipery, nie? Coś. No i po powrocie
Odpaliliśmy i zobaczyliśmy.
odpaliliśmy to, nie? I no i to właśnie zaraz się tego dowiecie, nie?
A, player one.
Dobra, nie... Player One, tak?
Dobra, to ja sobie będę playerem one, zostanę... Chciałem zostać... Czekaj. Chciałem zostać Wackiem, ale nie da się. Dobra, więc zostanie na Wacu. <laughs> I teraz ty.
Czym ja sobie zostanę? A ja sobie wpiszę tutaj może CR i End, tak? I teraz Gdzie sobie będziemy lecieć?
No i
Berlin w dzień, Paryż w dzień, Londyn w dzień, Tokio, Nowy Jork.
No słuchaj.
Berlin w nocy, Paryż w nocy, Londyn w nocy, Tokio w nocy i Nowy Jork w nocy.
No i powiem tyle.
Czyli
Twórcy się tutaj nie pierdolili, po prostu jeśli chodzi o dobór. Same po prostu jakieś takie najbardziej znane miasta, na pewno pokazane w pełnej krasie, tak jak wyglądały, żeby po prostu sprawdzić to i potwierdzić, wybierzmy Tokio nocą. Na pewno będzie pełne migoczących świateł, kolorowe i tak dalej.
Tokio nocą.
Tokio nocą.
Dobra, Tokio nocą. Jest Tokio nocą. To się ten słupek tutaj
Tori, brama, no.
kojarzy się z tą gierką karate, nie?
No było tam, było. Tam się też przebiegało.
Co tam tych trzech ludków tam.
Dobra, to teraz ja. Czym ja tu mam...
<laughs> Ja wiem, że ty weźmiesz Anacondera.
Znaczy chciałbym z jednej strony, ale chyba jednak wezmę Relampago.
Relampago, tak?
Tak, wezmę sobie Relampago. Może to miał być Aventador jakiś albo coś takiego. A ten Koncept 9? To jakaś tetetka?
Aha. Ten koncept 9, wiesz co? To wygląda tak jak właśnie tetetka, ale taka z pierwszych tych projektów, jakichś takich, jakichś konceptów, nie?
Trochę... Pewnie jako koncept właśnie. No.
Coś takiego. A może my się tutaj gniemy z tego, a to są właśnie koncepty. Nie, no to jest zdecydowanie BMW. Ale gdzie jest ten żółtuś?
Jaki koncept? Jest.
Dobra, ja sobie pojadę żółtusiem.
Dobra, no to wybierz go i zobaczmy to piękno po prostu. Tokio nocą.
Teraz czekaj, ty będziesz na górze i ja będę na dole, tak?
Chyba.
Tak. Ale zobaczycie, o co nam tutaj chodzi w tym wszystkim. Nie będziemy tego zdradzać. Trzymam w pełni napięcia my, widzowie.
I zobaczmy to po prostu Tokio tą.
Teraz tak, tutaj mamy, o, widzę, tam stoisz. Teraz na górze, tak.
Czy my już jedziemy? A, my już jedziemy. Nawet nie było żadnego startu ani nic.
Ale dobra, jedziemy.
Dobra. No ale co teraz tak? Ja bym chciał sobie zmienić kamerę.
Tego mam napięcia.
Ojej. A, dobra, zmieniłem sobie kamerę.
Zobaczmy to po prostu Tokio tą.
Teraz było coś widać.
Teraz będziesz na górze, będę na dole.
Czekaj, no o, mam zmienioną.
O, jestem. Aha, czyli to jest...
Tak, tutaj możemy zobaczyć sobie samochód z zewnątrz.
Tylko że szkopuł jest taki, że jak widzimy samochód z zewnątrz, w ogóle wiesz, że ja mam na manualnej skrzyni biegów.
O, patrz! Udało się! Przez chwilę byłem. O!
O, właśnie, tak jakby było, to by nie było źle.
No.
Chodzi o to, że tak, manualną skrzynię biegów mam, nie zmieniłem mi się, że można <laughs> tutaj tymi samochodami jechać na wstecznym i...
Masz manualną skrzynię biegów? Ja nie wiem chyba. Znaczy można, właśnie jedyny sposób, żeby jechać nimi do przodu, no to ustawić sobie tą kamerę z zewnątrz i jechać na wstecznym. I możemy, spróbujmy tak zrobić. Czekaj, ja do ciebie, Lechu, dojadę.
Czekaj, bo teraz w ogóle nie widzę siebie. Także ten, kto tą grę tutaj...
Musimy się najpierw ustawić. Trójkątem zmieniasz sobie kamerę.
Czekaj, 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 czekaj.
Trójkątem albo L2 się zmienia.
I teraz z kwadratem się cofasz. Tak, ale trójkątem wciskasz i jest zostawiona. A tak L2 musiałbyś chyba trzymać.
Czekaj, niech ja stąd wyjadę teraz. O, jestem.
No jest...
Czyli ty... Aha, nie, czekaj, bo...
Ja jestem ustawiony już, co prawda stoję na chodniku.
Dobra. Muszę podjechać.
I teraz szkopuł będzie taki, że żeby jechać i widzieć swój samochód, będzie trzeba jechać cały czas hamulcem i jednocześnie też zakręcać w odwrotne strony. Co, musimy sobie zdecydować, kiedy będzie start.
Także...
Swoją drogą przy okazji bardzo, bardzo po prostu jestem pod wrażeniem tego, jak to się mówi, tego GUI, czyli ten, jaki tutaj jest interfejs graficzny.
Bo tutaj...
Popatrz się, chłopie, szata graficzna jest taka, uff,
No... Szczególnie tutaj jak stoisz koło tej ściany, nie?
no, <laughs> wszystko wygląda pięknie.
Dobór tych kolorów tej...
No, cała paleta barw, no pięknie jest.
No faktycznie... Zobacz, że jest noc, a nawet latarnia nie świeci.
No, a to jest, przypominam, że to jest to nocne Tokio.
Czekaj, to tak, zmienia się... To jest to nocne Tokio. Zmienia się kamerę kwadratem, tak? Czy...
Trójkątem. Kwadratem będziemy jechać.
A, kwadratem będziemy jechać. A no tak, bo tutaj...
No, hamulcem musimy jechać lub cofaniem i musimy cofać, tak? To co? Jedziemy?
To jest przód, poczekajcie, tutaj... I tu więcej nie ma żadnych kamer. O. Jedyne, co tutaj chyba jest fajne, to słyszę tak w oddali... Muzyka.
No, jakaś jest.
I jakaś jest, ale czy ona jest fajna?
No dobrze, że w ogóle jest.
No dobra, 3, 2, 1, start, Piotrek, jedziemy.
No to jedziemy.
O, mój widzę jest lepszy na odejście. O, faktycznie nie w tą stronę. Muszę podcofać. Czekaj, będę cię gonił.
No.
Słabo, słabo.
Oj, wpadłeś tam. O panie. O! I kamera mi się popsuła. Ale to już nie... To...
Także to jest na pewno marzenie każdego gracza. Powiem wam, że też patrząc na płytę i pudełko tej gry, naprawdę jest to CD, tak? Wydanie CD, gdzie problemy.
Tak, CD. Które zazwyczaj mają problemy, tak?
A tutaj jest po prostu nowencja, jakby niedawno...
Jakby nikt to nie grał.
Wiesz co, problemem będzie cię na pewno dogonić, bo jeżeli jedziesz na maksa na wstecznym, a prędkość maksymalna wynosi 53 mile, tak? Mój samochód też chyba tyle jedzie na wstece.
Dawaj, dawaj, bo ja nie będę na ciebie czekał.
Czekaj, przejadę przez tą bramę, ale nosi mnie strasznie.
No bo...
Zobaczcie, jak dorysowuje się w ogóle, jak się dorysowuje w ogóle plansza.
O morda.
No
No, wszystko jest skąpane we mgle po prostu.
jest to po prostu żałosna gra.
Nie ma tu żadnego światła akurat. No.
To jest tragedia po prostu.
A ja liczyłem na światła miasta w Tokio.
Aż się powiem ci, dziwię się, że Sony pozwoliło, żeby wydać taki bubel na...
Muszę cię zmartwić, Leszku, drogi, bo to wcale nie jest najgorsze, co wyszło na PS2.
Tak?
O, teraz jeszcze gra zwalnia w ogóle.
Totalnie, tutaj jest grafika totalnie wyjęta, jakby była z PS1, teraz już sobie tak na poważnie.
Tak, PS1.
Nawet sobie na poważnie tutaj, no.
Słuchaj, PS1 to jest grafika jeszcze zupełnie inna. Jeśli ogólnie to coś to jest kiepska kiełbasa, to PS1 to jest, wiesz, to jest dojrzewająca ze szlachetną pleśnią. Że się tak wyrażę. Oj.
Zobaczcie, gdzieś się sklinowałem.
Trafiłem znowu. <laughs> To patrz, co się dzieje!
A słuchaj... <laughs> Piotrek, słuchaj, wiesz co?
Co?
Może spróbujmy zagrać na tej kamerze, co jest normalnie i pojedźmy. Tylko nie wiem, czy my teraz w dobrą stronę jedziemy.
Ale teraz powiem ci tak, ja nie jadę. Ja dalej nie jadę. I no nie dlatego, że nie chcę.
Dlatego, że się w to nie da grać, nie?
Nie, zablokowałem się.
Czy nie możesz?
O, czekaj. O, o, o! Nie wiem teraz, co się stało. O, trafiłem z powrotem na trasę. To rozumiem, że jedziemy, tak? Czy jak?
Tak, czyli tutaj nie da się grać, tak. Wnioski są takie. Nie da się grać tym do przodu jadąc. Naprawdę, mechanika, sterowanie tutaj jest tragiczne. Grafika jest tragiczna. Nocą, czyli to powinno być wszystko doświetlone. Zobaczcie u mnie, jak się dorysowują te budynki. To jest tragiczne.
Uuu.
No i aż rozpędziłem się na 70 mil.
A jak mi zatańczył samochód gdzieś.
Żółtusiem. Samochody nazywają się żałośnie.
Oj tam przestań, Anakonder był całkiem wspaniały.
Ty widziałeś to? Przez chwilę jakoś tam... Widziałem samochód przez chwilę.
No bo czasem się tak ustawia. Bo to wiesz, pojedziesz do czegoś, coś...
Ale... Czekaj, czekaj, bo może my tu nie wiemy, o co chodzi. O, jesteś.
A, nie wiem. No, widziałem też samochód, ale właśnie ustawiłem sobie kamerkę.
Jesteś. Jesteś. Może po przejechaniu danej prędkości widać ten samochód.
A, można odblokować ten widok z zewnątrz, jak się odpowiednio rozpędzisz, tak? Że po prostu wyprzedzi tą kamerę.
Dlaczego ja jadę cały czas? Aha, jak uderzyłem, to teraz ten.
Ups. Ups. Aha, trafiłem.
Powiem wam, że tak. Ciężko mi w to grać, ciężko się w ogóle skupić nad tym.
Słuchaj, wjechałem wcześniej tak jak teraz w tą latarnię i nawet jej nie widziałem, mimo że widok był sprzed samochodu.
Piotrek, ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz, wiesz, w tej grze.
No.
Ciekawi mnie, jak wygląda na przykład Tokio w dzień, albo Berlin w dzień.
Co? Włączamy? Ty, a co teraz?
No.
O co uderzyłem? Dlaczego nie jadę dalej? Widzisz to? <laughs> Czekaj, czekaj. Muszę to zobaczyć, co tu się dzieje.
Także no, twórcy tej gry naprawdę się nie postarali się, nie? Zresztą sami ocencie tą grę. Zostawcie jakiś komentarz pod filmem.
O, czekaj, czekaj, wspinam się! Wspinam się!
To wygląda co najmniej jak jakieś gody.
Gody samochodzików, dokładnie, tak było. Nie wiem.
Dobra, zobaczmy, jak wygląda w dzień.
Jak wygląda w dzień? Patrzmy. Quit game.
Same menu tutaj nie jest aż takie złe, nie? Tutaj też jeszcze ta wstawka taka przy wgrywaniu wygląda to co najmniej jak fura ze Szybkich i Wściekłych z pierwszej części.
No powiedzmy, że stylizacja mogłaby pasować do tego, do gry Blur. Bo jest też taki klon tego Undergroundu, nie? Need for Speeda.
Ty, Piotrek, a jeszcze jedna rzecz, bo w opcjach, może w opcjach jest tak, że będzie widać tą kamerę.
No.
Czy my żeśmy kiedyś tego nie sprawdzali już?
Nie wiem, display config, tutaj możemy tylko sobie pomachać ekranem na boki, także podziękował. Controller, no to jest kontroler, tak?
No to no. Mhm.
Można sobie wyłączyć wibracje, a bo są wyłączone. Opcje dźwięku, ustawienia save'u, wczytywania, a nie, że można zapisać ustawienia i wczytać ustawienia, no i główne menu.
Jak można w ogóle wydać tak, to jest w ogóle niegrywalne.
No jest niegrywalne. Ale nie każdy czyta recenzję. I w tym jest cały problem. Dobra, zobaczmy jeszcze raz, spróbujmy, dajmy tej grze kolejną szansę, tym razem Tokio w dzień, tak?
Tak, na dwa. O, ja też mogę sobie sterować.
Tak, możesz sobie sterować. Możemy się czasem trochę poprzekomarzać.
Dobra, już nie mogę.
No, już nie możesz, a bo teraz jestem ja, okej. To ja jestem 9 i end.
Dobra, to ja będę jedynką.
No.
Będzie, że ten Berlin też mnie ciekawi w dzień, bo chcę zobaczyć.
Chcesz zobaczyć Berlin? Jednak? Dobra, bo Tokio już widzieliśmy, to jednak zobacz Berlin w dzień.
No, ale w dzień. Dobra.
Tak?
Tak, dobra.
No, włączyłeś sam, dobra. No teraz już pojadę Anakonderem, już nie mogę się mu dłużej oprzeć. To jest jednak Anakonder. On robi swoje.
Ty pojedziesz Anakonderem, a ja pojadę Kurde no. Gdzież ta fura jest? Eleganza to będzie? Tak, ja pojadę sobie BMW 850, ale to jest Eleganza. Nawet jest to żałosne, że nie można zmienić koloru w tym samochodzie.
No nic. Nic się nie da.
Ale naprawdę pudełko tutaj i te screeny tutaj z tyłu, no wygląda to naprawdę fajnie, nie?
Natomiast to logo Liquid Games niekoniecznie. I właśnie, już zaczął się wyścig bez żadnego odliczania.
Ale to jest to żałosne zmienić kolor.
No to jedziemy. Masz tam jakieś dziwne rzeczy na...
Brama, tak?
To i tutaj z tyłu.
Jak to się brama nazywa w Berlinie?
A, bo ja już wjechałem, patrzyłem na twoje konto.
Wygląda fajnie. To Games niekoniecznie.
Brama Brandenburska?
I 850. Chyba tak, ale to jest czy to w Brandenburgu najlepiej.
To żałosne. Nie. Raczej myślę, że...
Co to się w ogóle ten tak przycina jakoś dziwnie?
Brama, tak? To tutaj z tyłu.
U ciebie ten obrotomierz też tak jakoś chodzi jak w jakimś starym, jak w starym jakimś...
A, bo ja już wjechałem. Jest to Games niekoniecznie. I właśnie. No
To żałosne.
chodzi se na wszystkie strony, jak chce. Nic.
Zobaczcie, jak chodzi obrotomierz. Się w ogóle ten... Dobra, ścigamy się, Anakonder.
I tutaj z tyłu A, bo ja...
Jakoś dziwnie. Obrotomierz też tak jakoś... Nie wydaje mi się, że sportowe samochody tak słabo jadą.
To Games niekoniecznie. I właśnie. Chodzi se.
To żałosne.
Wiemy. Tam jakiś...
60 mil, o. O, widziałeś? Przez chwilę było.
No tak, bo jak zaczyna się robić tak jakoś...
I chyba jak takie, jak grali, nie? To po prostu porobili takie swoje... Zobaczcie na te kartonowe budynki. <laughs>
Nie no, słuchaj, to jest Berlin, to nie ma co się śmiać.
To jest Berlin.
To kloce pasują do Niemców, no.
Szkoda, że w ogóle tutaj nie ma ani żadnych ludzi, ani...
Chociaż jakby można było kogoś rozjechać, to by było bardziej rozrywkowo. Uuu, zaraz cię dogonię. Może.
Aha, to ja jadę pierwszy, tak? Bo ja myślałem, że ja ciebie gonię.
Aha.
O, wyjechałem na...
Jesteś na dole, no.
To raczej będzie jakaś obwodnica Berlina. Znaczy jakaś jedna z autostrad. Tak to przynajmniej wygląda. O. O. Dobra, teraz... Aha, czyli pierwsze okrążenie poszło.
No popatrz, jak się leci. Kurczę.
Naprawdę sami ocencie tą grę w komentarzach. Proszę was o to, żebyście coś popisali. Bo my po prostu, ja tracę tutaj, o, nawet nie można, wbiłem się w jakieś latarnie. Nie, w oznakowanie świetne. Zobaczcie w ogóle, ja się zatrzymam, bo ja muszę to zobaczyć. Zobaczcie, jak się podjedzie do ściany, co się dzieje. Gdzie ja jestem w ogóle? Patrzcie, wyjechałem teraz, teraz wjechałem. Zobaczcie.
Ja tak teraz nagle... O, proszę, o, też to widzę, też to widzę, no.
O! Widziałem to. O, jest.
Ale...
Co to jest? Jak to nazwać?
No, nie wiem. To jest załamanie po prostu kontinuum czasoprzestrzennego. W ogóle zauważyłem pewną prawidłowość, bo tak dopóki jedzie się w ten sposób i widać tylko i wyłącznie całą trasę, to no cóż, no karton, tak? Kiedy jednak włączymy widok na samochód, no to on już ma taki troszeczkę bardziej szczegółowy model i tak myślę, że im troszeczkę skończył się budżet, jak już zrobili modele samochodów, to już nie starczyło na tę całą resztę.
Po co zresztą robili te modele samochodów, skoro widok jest tylko, jak się jedzie do przodu, tylko sprzed samochodu. Nie można go zobaczyć. To mogli raczej dopieścić to, co widać.
Obrotomierz jest tragiczny, nie? Chodzi jak w jakimś starym starze 1142, gdzie dawało się gazu i wszystko się trzęsło i ten obrotomierz też się trząsł.
W starym starze, no. No i jeszcze trafiłem niby w tę bramę, przejechałem przez nią i tak uderzyłem.
O. Gdzie tu się w ogóle kończy wyścig? Bo ty jesteś na trzecim okrążeniu.
No, jestem na trzecim okrążeniu. Zobaczymy, co się stanie, jak się skończy, bo chyba jeszcze nie udało nam się do tej pory skończyć żadnego wyścigu.
A właśnie, dojedźmy. No chyba nie. Pełne skupienie, panowie i panie. Obrotomierz drży aż całe 65 mil i witamy pierwsze spotkanie ze znakiem drogowym nakazującym jechać w lewo.
Pierwsze spotkanie.
Ale pierwsze spotkanie jest z taką wielką prędkością.
O! Aż pokazali mi auto, tak zaszalało. A tutaj można takie cuda robić, jak się wbije.
Właśnie. Właśnie. I tutaj te kamery się włączają dopiero jak się robi takie cuda.
Jak się coś wywraca, czy coś.
To jest takie właśnie celowe działanie, dlatego jest widok tylko tutaj z przodu samochodu, a jak już coś się tam dzieje, to wtedy...
Jak się wspinam na przykład po prostu na
Ale wyobrażasz sobie na przykład rozczarowanie.
tą kolumnę jakiegoś pięciolatka, który chciał tą grę.
Znaczy, w ogóle nie mogę jechać.
Tato, kup mi.
Nie wiem dlaczego. Ścięłem się na środku drogi.
O! <laughs> O mordę, co to się stało? Ty, to na tej jest tak cudownie, na tej całej obwodnicy, bo jest nierówno.
Na autobanę wyjechać, tak?
O jest.
Nie. Wyobraźcie sobie, przychodzi taki niedoświadczony rodzic do sklepu z grami. Siedzi sprzedawca, który też nie ma za bardzo doświadczenia w tych grach. Taki przykład znikąd. Mówi, że chciałby kupić dla swojego dzieciaka jakąś fajną, super wyścigową grę.
O.
Sprzedawca mówi, polecam to. A dlaczego pan to poleca? Pan zobaczy, jak fajnie wygląda to pudełko.
Tak.
No.
Takie obrazki, takie samochody tam są.
Tutaj takie samochody, nie? No widać na tych jakichś tam Vipery. Widać Ferrari, tak? Coś tam.
Vipery, Anakondery. O.
O, i nawet nie dało mi dokończyć.
No.
I kupuje. Przynosi to do domu.
Siadają razem z synem czy z córką. Odpalają. I jakie jest rozczarowanie tego dziecka. Nie. Na pewno taka sytuacja miała miejsce, na pewno ta gra nie była wydana w tym jedynym <laughs> egzemplarzu.
A jeśli? Może jest super rzadka. Sprawdzałeś kiedyś, ile kosztuje? Na eBayu na przykład? Albo na OLX-ie?
Nie wiem. Nie wiem. W folii na pewno byłaby bardzo wartościowa, nie?
<laughs> Bardzo wartościowa.
Ale nasz egzemplarz, znaczy twój <laughs> egzemplarz, jest naprawdę zadbany.
Ale kiedyś prawie udało nam się to kupić nawet na wersji na PC-ta, pamiętasz? Chyba było za drogie czy coś.
Jest.
Było to gdzieś kiedyś na targu też w wersji na PC-ta.
Coś to było? A może ta wersja pecetowa była do...
I ty pamiętam, że ty chciałeś to chyba kupić, ale w końcu zrezygnowałeś. Coś w ten deseń tutaj było.
Coś było, nie? Bo tam chyba chodziło, że chyba 10 zł chcieli.
I było to jednak, no.
Uznałem, że nie. Złotówkę jeszcze można byłoby dać. Za tą żeśmy chyba dali z 5 zł, nie?
O, to dużo, dużo.
Coś takiego.
Ale to za dobry towar zawsze trzeba więcej zapłacić. No niestety tak jest. No ale w każdym razie konkluzja jest taka, że no cóż, nie polecałbym gier ze stajni Liquid Games. To swoją drogą to oznacza mniej więcej tyle, co płynne gry. <laughs> No ta gra jest rzeczywiście niezwykle płynna, szczególnie...
W ogóle niegrywalna. Zagraliśmy sobie tutaj z kolegą po prostu, żeby sobie tak, żeby wam pokazać, to jest raz, i żeby się pośmiać, to dwa.
No i jedynym odbiorcą takiej gry mogłoby być jakieś dziecko, które jeszcze nie znało nic lepszego i nawet nie umie za bardzo grać, no to co pogra? Pojeździ sobie.
No.
Szluz.
Jak sobie tam włączę tą kamerę i będzie jechało na wstecznym, żeby widzieć ten samochód.
No na przykład.
Także co, no. Tyle.
Dziękujemy za uwagę.
<laughs> I zapraszamy na kolejne materiały do kolegi na kanał. Ja zapraszam do siebie na kanał.
Retro Komora.
Tak, trzymajcie się i cześć.
Pozdrawiamy, cześć.